I mówimy dzisiaj wyraźnie, potrafimy pomagać, potrafimy dzielić się, bo warto zrobić coś wspólnymi siłami, by było lepiej, by nasze otoczenie było bardziej przygotowane na te sprawy, z którymi najczęściej nieco trudniej sobie radzimy na co dzień. Rusza 28. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Działania związane ze sportem będą odbywały się właśnie tutaj, czyli na plaży miejskiej, na Łazienkach, przy jeziorze Winiary i wokół tej promenady. 350 biegaczy pobiegnie dzisiaj specjalnie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Mamy trzy dystanse, a więc pierwszy dystans na 10 km i ten bieg rusza już za kilka chwil. Potem 5 km, dwie pętle i 2,5 km około godziny 10:30. Wtedy pobiegną ci biegacze, którzy są przygotowani na ten najkrótszy dystans oraz osoby, które określane są mianem miłośników
Ja trzy kółka też i wracam.
Około 12:25 wchodzą morsy. Rozpoczynamy drugi rekreacyjny bieg morsa na 10 km, a więc osoby, które teraz
Idziemy na No
na ekranach naszą
Liska, ustawiaj się!
4. Będzie ognisko, przy którym każdy ma szansę się ogrzać i tu także jest przewidziana cała zabawa z pieczeniem kiełbasek i innymi atrakcjami.
Do kamery, do kamery, do kamery. A jak
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
To będzie zaproszenie do tych Państwa, którzy nas teraz oglądają.
Ja nie, mi się nie chciała na
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Straciłam.
Chwilę potem o 10:15 bieg na 5 km, o 10:30 bieg na 2,5 km i spacer z kijkami Nordic Walking. Wygląda na to, że pogoda będzie dzisiaj sprzyjała biegającym. Może temperatura nie jest taka, jaką oczekiwano, jeszcze
Nie ma złej pogody! Ja zawsze mówię w przedszkolu, nie ma złej pogody.
są 2 stopnie.
Tylko słuchajcie, jest ubiór.
W najcieplejszym momencie dnia będą 4 stopnie, zza chmur przebija się słońce. Myślę, że to jest też taka rzecz, którą Państwa zachęcimy do tego, żeby tutaj przyjść może po godzinie 10, po godzinie 11.
Jak ostatnio wybiegam ona do mnie mówi, po co mi ten daszek w ogóle nie pada? A my do domu dobiegaliśmy i zaczynało padać.
Będzie tutaj promenada zajęta przez biegających, ale potem będzie miejsce, żeby
W sumie ja to kręciłam, ja jestem wariatka, to kręciłam. To nie w nas!
Słuchajcie, wybiła godzina 10.
jedno
Ze względu na to, że mamy małą awarię mikrofonu, to wszyscy razem odliczamy od 5 i startujemy na strzał.
parę groszy, parę złotych dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Startuje drugi rekreacyjny bieg 10 km.
Wszystko dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. 5, 4, 3, 2, 1!
Start! Brawo!
To są ci, którzy są najtwardsi dzisiaj i zdecydowali się na bieg 4 pętle wokół jeziora Winiary na plaży miejskiej na Łazienkach. 10 km do przebiegnięcia. Obok mnie Waldek Rychert, a więc szef królewskich morsów, bo to morsy tutaj w roli głównej dzisiaj około godziny 12:25. Wcześniej będzie rozpalone ognisko. No i rozpoczynamy licytację. Waldku, pierwsze pytanie najważniejsze, ja już je wywołałem kilka sekund temu. Co będziemy licytować?
Dzisiaj mamy fantastyczne fanty do zlicytowania. Przede wszystkim mamy, teraz nie pamiętam, czy 6 czy 7 serduszek podarowanych przez naszych tutaj gnieźnieńskich jubilerów. Mamy również flagę, a nie, przepraszam, ta flaga będzie w głównym sztabie. To jest flaga, która z motywem 28 finału, ona wraca do sztabu. Natomiast tak, mamy koszulkę podpisaną przez Jurka Owsiaka z motywem tego biegu, który teraz się odbywa ze stolicy do stolicy. Tam jest jego własnoręczny podpis, tak więc tą koszulkę licytujemy. Mamy morsa wykonanego przez naszą koleżankę, własnoręcznie wykonana maskotka, która właśnie dzisiaj do nas trafiła na plażę. Mamy również kalendarz z motywem 28 finału razem z kubkiem, z motywem Poland Rock z 25 finału. Również mamy taki piękny zegar. No to na Facebooku, jeżeli ktoś chce zalicytować, to zachęcamy do wejścia na Facebooka. Tam jest pełna lista fantów. Tutaj kolega akurat pokazał, tak, już pakiety się skończyły, biegacze biegną i właśnie taki oto piękny medal. No naprawdę rewelacyjny, solidny. Tutaj na ukoronowanie ukończenia tego biegu, niezależnie od dystansu, bo tu nie o dystans chodzi, tylko o to, co zbieramy do puszki. Wracając do fantów, mamy... Powiem szczerze, nie pamiętam już teraz, co mamy. Tyle rzeczy się dzieje, taka kręcioła się zrobiła. Myślę, że te najważniejsze wymieniłem, a resztę zapraszam na Facebooka.
Dobra, Waldek,
Tam wszystko jest, proszę sprawdzić na Facebooku. Wczoraj wieczorem na stronie Królewskich Morsów wrzuciłem pełen pakiet fantów, które mamy, tak więc tam jest aktualna lista.
powiedzmy o tym, zaprośmy też wszystkich mieszkańców Gniezna, nie tylko mieszkańców, może turystów także, jeżeli są tacy na terenie naszego miasta, zapraszamy tutaj na gorącą kawę, herbatę i nie tylko.
Tak, znaczy mamy gorącą herbatę, bardzo dużo tej herbaty, mamy 60.
Ja nie do wyścigu.
Im niższa temperatura, czyli nawet na minusie -5, przyjemniej wchodzimy do wody. Dzisiaj nawet troszeczkę większe pływanie będzie. Ale nadal woda. Już ona ma te prozdrowotne właściwości, które tak promujemy. Tutaj wiadomo, to jest głównie o to chodzi, no ale też wiadomo, jest to grupa, spotykamy się ze sobą regularnie, czyli oprócz tych prozdrowotnych to jeszcze ten walor taki socjologiczny, po prostu spotykamy się, rewelacyjna grupa, jak widać tutaj przy każdej imprezie, bardzo zgrana, tak więc zapraszamy wszystkich na plażę. Zaczynamy. Plan jest taki, żeby rozpocząć o 12:15 rozgrzewkę, aczkolwiek priorytetem dla nas jest licytacja. Jeżeli ona startuje o 11:30, jeżeli okaże się, że potrzebujemy troszeczkę więcej czasu na tą licytację, to morsowanie przesuniemy. No i generalnie morsowanie będzie takim punktem kulminacyjnym, to będzie jakby ostatnie takie wydarzenie, które tutaj robimy. I do godziny 14 jeszcze będzie można się posilić tymi kiełbaskami. Mamy ciacha, mamy ciastka, 1000 ciastek dostaliśmy od piekarni z Fałkowa, chleby od nich też dostaliśmy, mamy kiełbasy, tak więc to wszystko można się tym częstować. Symbolicznie do puszki WOŚP-u wystarczy wrzucić parę groszy i wtedy wydajemy. Mamy tego dużo, zapraszamy wszystkich, nawet żeby się tylko przespacerować. No tutaj jest gorąco i będzie gorąco do godziny 14.
To jeszcze powiedzmy na koniec, ilu morsów wchodzi dziś do wody?
Niestety ilu morsów wejdzie do wody, tego jeszcze nie wiem, z tego względu, że jeszcze nie byłem w biurze zapisów, natomiast już mam taką informację, że wszystkie pakiety na medale zostały wydane, więc minimum 350 osób dzisiaj przynajmniej przejdzie jedno okrążenie wokół jeziora Winiary.
Dobra, dziękujemy bardzo. Waldek Rychert, szef Królewskich Morsów, był z nami i powiedział, mam nadzieję, tyle, że Państwa zachęcił. I my Państwa też zachęcamy cały czas, by tutaj przyjść, by przyjść na plażę miejską Łazienki i wziąć udział w tym wspaniałym sportowym przedsięwzięciu, które właśnie się rozpoczęło. Bieg rekreacyjny morsów na dystansie 10 km trwa. Za chwilę pierwszą pętlę zakończą ci, którzy najszybciej sobie z tymi 2,5 kilometrami poradzili. A my powoli zaczynamy zbliżać się do zawodników, którzy są przygotowani do drugiego biegu, do biegu na dystansie 5 km. Dlaczego tylko 5 km?
Na 10 jeszcze nie jestem przygotowany, ale za rok myślę, że spróbuję. Jak będę ćwiczył.
Warto pobiec dla Wośpu?
Myślę, że warto. Warto spróbować chociaż.
A jesteś pierwszy raz na takim biegu?
Tak, pierwszy raz jestem w ogóle na biegu. Od niedawna biegam.
I jak podoba się tobie pogoda?
Na razie jest bardzo fajnie, przyjemnie, nie jest za zimno, więc jest dobrze.
Numer 184. Trzymamy kciuki.
184, tak.
Dzięki bardzo. Jak masz na imię?
Dziękuję bardzo. Bartek.
Dzięki bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. To może teraz panią zapytamy.
Dzień dobry.
Skąd pomysł na to, żeby wziąć udział w tym biegu?
Chcemy pomóc dzieciom i rodzinnie przynajmniej sobie pobiegamy, a nie siedzimy w domu.
Były przygotowania?
Były już w zeszłym roku żeśmy biegali też, no a w tym roku już nasz jest drugi, trzeci bieg rodzinny.
I z kim pani biegnie?
Z dwoma synami i mężem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
137 numer startowy. Trzymamy kciuki.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Tak, dzisiaj biegnę z córką. Córka bierze udział jako 5 kilometrów, a ja jej tempem będę jej wspomagał.
Jak się podoba ta sportowa inicjatywa dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Łazienkach w Gnieźnie, bo tu jesteśmy.
Super, dużo się teraz zaczyna dziać i można połączyć fajną rekreację i przyjemność, sport zaszczepić młodzieży tak samo, jak widać, u małych. No i przy okazji pomóc i wesprzeć akcję WOŚP-u.
To teraz mam pytanie do ciebie. No, odważny krok robisz, 5 kilometrów, dużo.
Tak.
Był trening? Były przygotowania?
Tak.
Jak się przygotowywałaś?
Biegłam z mamą, z tatą.
Dasz radę?
Tak.
Jaki masz numer startowy? 078. Jak masz na imię?
Kinga.
Kinga, 078. Trzymamy kciuki. Będziemy mieć na ciebie oko, Kinga.
Dzięki. Dzięki, dzięki.
Dzięki bardzo. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy gra po raz 28 także w Gnieźnie. Mieliśmy najmłodszych biegaczy, to teraz przesuwamy się w stronę biegaczy z siwym włosem i z jaką grzywą przede wszystkim.
Głosem.
Dzień dobry.
Dzień dobry przede wszystkim. Dzień dobry panu i państwu.
Jak samopoczucie?
Jak brzmi pytanie, tak? Samopoczucie elegancko. Pogoda nam dopisała piękną zimę.
Ale to dobrze, że tylko plus 2 stopnie, bo to jest dobra pogoda dla biegaczy.
No raczej do biegaczy tak, dobra pogoda. Także atmosfera nam tu dopisuje i pogoda tak samo.
A potem morsa.
Nie, potem na godzinę 12 jedziemy na bieg następny do Wrześni. Na sztafetę 20 dyszka.
Okej, na dystansie? Dyszka, czyli dzisiaj 15 sobie pan postawił.
Tak, dokładnie. Pierwsza piątka tutaj mam w Gnieźnie, a na Owsiaka we Wrześni 10 km.
No to dziękujemy bardzo. Jak pan ma na imię?
Dziękuję. Adam.
Panie Adamie, numer startowy 028.
Dokładnie. Tak.
Adam 028, też będziemy mieć oko i będziemy trzymać kciuki.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. A my po godzinie 12, no właściwie to bardziej
Natasy zjeżdżają.
Nie słuchaj, nie słuchaj nikogo.
Ja tam wolę Metallica i Megadeth.
Będzie musiał udać się do wspomnianej imienia Mieczysława Łopatki przy ulicy Sportowej i to tam będzie można pieniążki wrzucić po zmroku i kupić coś wolontariuszy na ulicach. Wolontariusze, ale też można znaleźć gorącej grupy morsów 346 numer startowy. Jak ma pani na imię?
Martyna?
Pani Martyno, no to co, drugi rekreacyjny bieg morsa, dystans 5 km, dlaczego tak mało?
2,5.
2,5. Dlaczego tak malutko?
Tak. No na razie wystarczy, później morsowanie, także tak, nie ma co za bardzo szarżować, nie?
Bez treningu?
Tak, <laughs> tak, no cały rok się nie przygotowywałam tak do końca, także no, wystarczy.
A po 12 wchodzimy do wody?
Tak, dokładnie. Pogoda fajna.
Jak trzeba się przygotować do tego, żeby przy temperaturze plus 2 stopnie wejść do wody?
No psychicznie, no wszystko jest psychicznie, trzeba się nastawić po prostu w głowie, nie? Że nie ma też po prostu blokad jakichś sobie robić, nie?
Życzymy powodzenia.
Również dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I tak to właśnie wygląda. Biegacze przygotowani, jedni na 10 kilometrów, bo na 10 kilometrów, proszę Państwa, kto biega, ten wie, troszeczkę trzeba się przygotować. Na 5 kilometrów niektórzy też, a na 2 kilometry myślę, że potrzeba tylko odwagi, troszeczkę samozaparcia, no i chęci do tego, żeby w taki sposób zademonstrować swoje poparcie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. A ja w tym miejscu chciałem przypomnieć, że w zeszłym roku w Gnieźnie na rzecz Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy udało się zebrać 242 tysiące złotych i 14 złotych to ta kwota z tyłu, jeśli dobrze pamiętam.
O, 30 km zrobiłem w tym tygodniu.
Jesteśmy na plaży miejskiej, na Łazienkach, trwa bieg na 10 kilometrów. Będziemy za chwileczkę podchodzić do kolejnych biegaczy, którzy przygotowują się do biegu na 5 kilometrów. Widzę znajomą twarz, widzę bardzo fajny Malunek na policzku. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I jak atmosfera?
No bardzo fajna, jak zwykle. Z królewskimi morsami zawsze jest świetna atmosfera.
Widzę krótkie spodenki, to muszę zapytać, nie jest zimno?
Nie, na Śnieżkę też chodziłam w krótkich, nie było zimno.
Co trzeba zrobić, żeby nie było nam zimno?
Zacząć się morsować, to oswaja ciało właśnie z niską temperaturą. Bardzo oswaja.
Biegniemy na ile?
Na 2,5.
Czyli treningu nie było.
Nie, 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 <laughs> nie było treningu.
Dobra, trzymamy kciuki, dziękujemy.
Dzięki.
I tak to właśnie, proszę Państwa, wygląda. Jesteśmy na plaży miejskiej, na Łazienkach. Startuje za kilka chwil bieg na 2,5 kilometra. Myślę, że jeszcze start tego biegu Państwu pokażemy. Tak mi się wydaje. Z numerem 001 zastępca prezydenta miasta Gniezna Jarosław Grobelny. Jarosław Grobelny chyba już, proszę Państwa, pobiegł. A więc pana prezydenta nie udało nam się niestety przed naszymi kamerami zobaczyć, ujrzeć. Chociaż nie powiedziane, że się nie uda. Pomachamy na plaży miejskiej, na Łazienkach takim w miarę fajna atmosfera, tylko plus 2 stopnie, ale nie oznacza to, że nie jest zimno, wręcz przeciwnie.
Jak schodziłem z góry na dół,
Na mecie zdążysz zjeść, wypić, odpocząć. Stopni. Jest tak samo jak jeszcze we wrześniu, kiedy tutaj ludzie w krótkich spodenkach sobie startowali. A tutaj mamy członka zarządu powiatu gnieźnieńskiego Mariusza Mądrowskiego. Dzień dobry.
Tak, dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze.
Jak atmosfera?
Bardzo dobra. Jesteśmy silni, zwarci, gotowi. Rzeczywiście nie mogliśmy się doczekać tego dnia. Cieszymy się, że możemy w ten sposób chociaż wnieść jakiś drobny wkład w akcję Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Cel szczytny, więc my jesteśmy gotowi.
Numer 174.
Tak?
Jak atmosfera? Podoba się w ogóle pogoda?
Oczywiście, oczywiście. To znaczy dla nas mogło być nawet trochę chłodniej, mogła być temperatura poniżej zera. Przypominamy sobie taką imprezę, kiedy było wielkie serce wykute w lodzie, czy wykrojone w lodzie. Wtedy było jeszcze, jeszcze piękniej. Z tym, że dzisiaj na pewno więcej ludzi, na pewno więcej dyscyplin, więcej możliwości wzięcia udziału w tej imprezie.
Morsujemy też?
Też, oczywiście. Od szeregu lat.
Zobaczymy, jak w tym roku będzie. Zobaczymy, jak w tym roku będzie to morsowanie wyglądać, bo będziemy również to obserwować. O, za chwilę start, właściwie to już mamy start do biegu na 5 km.
Do zobaczenia.
Powodzenia. Właśnie wystartowali. Proszę Państwa, powolutku będzie się kończyła nasza transmisja. Powolutku będziemy kończyć naszą pierwszą relację z plaży miejskiej na Łazienkach. Będziemy tutaj ponownie około godziny 12. Wówczas do swojego wejścia do wody będą szykowały się morsy, a wcześniej Telewizja Gniezno zaprasza oczywiście na bezpośrednią relację z Bigos Expressu, a więc za, myślę, paręnaście minut przeniesiemy się na stację kolejki wąskotorowej przy ulicy Wrzesińskiej. Stamtąd o godzinie 11 odjedzie razem z nami pierwszy Bigos Express.
A kolejne o godzinie 12 i 13 tam też atrakcje na świeżym powietrzu, atrakcje w plenerze i myślę, że wszyscy mogą czuć się zaproszeni, kto ma tylko chęć i kto chce bawić się dobrze podczas 28. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, a tymczasem oddajemy głos do studia.